Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali za nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o Jezusie po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj Pan Jezus dał nam obraz kobiety, matki, która razem z tłumem ludzi, którzy na pewno jej bardzo współczuli, bo umarł jedyny jej syn, a ona była jeszcze wdową, więc została zupełnie sama. I pewnie w tym tłumie były przyjaciółki, sąsiadki, może i jeszcze jej mama, czyli babcia, był jakiś może brat, ale może nie, nie wiemy tego. W każdym razie ta kobieta jako matka przeżywała w tym momencie ogromny, przeogromny ból i święty Łukasz napisał, że Jezus zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. No ale samo powiedzenie nie płacz, jak my przeżywaliśmy coś takiego, ma swoją wartość. No ale można powiedzieć nie płacz, nie płacz, ale tej kobiecie i tak się chciało płakać i może wtedy płakała jeszcze bardziej. Ale Jezus też zrobił coś, czego nikt z nas zrobić nie może. Powiedział do umarłego, do ciała jej syna: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. I zmarły usiadł i zaczął mówić. No i właśnie pierwsza rzecz to jest to, że Pan Jezus jest tą osobą, która kiedy coś powie, to może zrobić rzecz po ludzku niemożliwą, po ludzku, po naszemu.
No i dzisiaj my też stajemy wobec różnych takich problemów, które po ludzku trudne są do rozwiązania. Ja dzisiaj słuchałem ministra obrony narodowej naszej ojczyzny, który mówił o nowych czołgach, o nowych rakietach, o nowych śmigłowcach. No i powiedziałem na początku taki dosadny przykład, że gdyby ktoś z nas miał sąsiada, który zwariował i powiedział, mam nóż i cię zabiję. Gdybyśmy powiedzieli, a ja też kupię sobie taki długi nóż i ty się bój, bo ja też mogę cię zabić. I sąsiad po tygodniu kupuje siekierę i mówi, a ja mam siekierę i cię zarąbię tą siekierą. No i ktoś z nas mógłby powiedzieć, a ja też mam siekierę i też cię mogę zarąbać. No więc po kilku dniach sąsiad kupuje piłę motorową i mówi, utnę ci głowę. A ja mówię, a ja też mam piłę motorową i też ci mogę uciąć głowę. I ta właśnie rozmowy z Rosją wyglądają mniej więcej w ten sposób. Ja oczywiście szanuję wszystkich ministrów, prezydentów, nie naśmiewam się, broń Panie Boże, bo nie dorastam im do pięt, jeśli chodzi o jakąś ich tam dyplomację i tak dalej. Ale w tym wszystkim Matka Boża jest tą drugą osobą, która jeśli coś powie, to ona jeśli coś mówi, to nie są moje słowa. Ja mogę nieraz mówić głupoty, ale Matka Boża nigdy głupot nie powiedziała. I Matka Boża, wiedząc, kiedy się toczyła ta pierwsza wojna światowa, powiedziała, jeżeli się ludzie nie nawrócą, będzie straszniejsza wojna, druga, kolejna. No i ludzie, tak jak mówiłem, no w tym czasie mieli przecież gazetę, czytali gazetę, mieli też radio. Teraz mamy jeszcze bardziej, możemy przez internet, jeszcze telewizję, mamy więcej środków, żeby przekazywać też to, co Matka Boża mówi. Nie tylko co mówi minister obrony, co mówi prezydent, ale co mówi Matka Boża. Bo minister czy prezydent może nie wiedzieć czegoś, ale Matka Boża uczestniczy w wiedzy samego Pana Boga. No skoro jest u Pana Boga, jest w niebo wzięta i kocha Pana Boga, Pan Bóg nie ma przed nią tajemnic. I ona właśnie, jak ta matka, która z Ewangelii, ona by zrobiła wszystko, żeby jej syn żył. Matka Boża tym bardziej robi wszystko, abyśmy zostali uratowani i ocaleni. I dlatego ona mówiła nam.
I teraz ktoś może powiedzieć, no może ksiądz, może proboszcz ze Skąpego zwariował, ale chciałem powiedzieć, że wszystko jakby wskazuje na to, że ludzie doprowadzą, nie Pan Bóg, ale ludzie, skoro nie słuchają Matki Bożej, do trzeciej wojny światowej. I czy ona obejmie nasz obszar, to może być kwestia miesiąca, może 3 lat, może 8, może kiedy właśnie Rosja zbierze siły do kolejnej wojny światowej, może ona wybuchnie za 10 lat, ale póki co, no większość ludzi robi wszystko tak, jak było przed drugą wojną światową. Obym ja się mylił, chciałbym się mylić, ale takie odnoszę wrażenie, że ludzie robią wszystko, żeby wybuchła trzecia wojna światowa. I jeszcze powiem rzecz, która też my chyba się nauczyliśmy od dziecka mówić, że najważniejsze jest zdrowie. A Matka Boża powiedziała, najważniejsze jest zbawienie człowieka. I dlatego te dzieci z Fatimy, to dwójka umarła bardzo szybciutko. I niedawno ktoś mówił, gdyby jakaś katechetka zaczęła dzieciom opowiadać na religii o piekle i zrobiłaby to tak sugestywnie, no ale właśnie Matka Boża nie tylko opowiadała, ale zaprowadziła dzieci z Fatimy do piekła, żeby zobaczyły piekło. I wtedy im powiedziała właśnie, drogie dzieci, widziałyście piekło, jak wiele dusz idzie na potępienie. Ale powiedziała to właśnie po to, żeby dzieci przejęły się tym widokiem piekła, że piekło istnieje, niestety istnieje. I do czego nas Matka Boża zaprasza? To trzeba też jeszcze raz jakby ciągle o tym mówić, bo nie uratują nas czołgi, nie uratują nas rakiety, myśliwce czy śmigłowce. Nie dadzą rady. To jest tak jak z tej historii. Dopóki ten zwariowany sąsiad się nie zmieni, to choćbyśmy kupowali bomby atomowe, to nic to nie da, po prostu. On już nieraz też pokazał, że się niczego nie boi, nawet własnych ludzi się nie boi, bo już tak ich bardzo zastraszył, a co dopiero Europy czy świata. I właśnie wszystko się może zmienić, kiedy zmienią się ludzie, kiedy się nawrócą, kiedy odkryją radość bycia z Panem Bogiem, radość nawrócenia. Dopóki tego nie ma, no to choćbyśmy wszystkich prześcignęli w zbrojeniach, mieli niesamowite jak skuteczną broń, to nas nie uratuje. Dlatego, że większość, wszyscy umrzemy. Jedynym ratunkiem naszym jest Pan Bóg.
I teraz zobaczcie, no można po raz kolejny nie spełnić prośby Matki Bożej, można się tym wszystkim nie przejąć, można myśleć tak, jak myśleli ludzie przed pierwszą wojną światową, przed drugą wojną światową, ale oni myśleli, że pakty, sojusze, zbrojenia, że to pomoże, a to nie pomogło, bo właśnie taki zwariowany człowiek jak Hitler, czy drugi zwariowany jak Stalin, to oni nie bali się właśnie tego, że ktoś ma jakąś siłę militarną. Jedynym sposobem jest to, żeby człowiek się nawrócił. No i właśnie Matka Boża mówi do nas, właśnie tam w Fatimie powiedziała: Jezus pragnie, abym była więcej znana i miłowana. I miłość do Matki Bożej zmienia ludzkie serca, bo kiedy człowiek poznaje Matkę Bożą, tak ksiądz Dominik Chmielewski opowiada o tym doświadczeniu w Medjugorje, którego zupełnie zmieniło. Z człowieka, który był tak zafiksowany tymi sportami walki, że nikt go nie mógł zmienić w tym momencie, że już był tak, jakby powiedzieć, nie wiem, jak zafascynowany, nakręcony, że to była istota jego życia. I dopiero doświadczenie bliskości z Matką Bożą sprawiło, że jego życie się zupełnie zmieniło. I to jest, dlatego Matka Boża mówi, Jezus pragnie, żebym była bardziej znana i miłowana, bo jeżeli ktoś mnie pozna, mówi Maryja, to znaczy pozna moje matczyne serce, moją miłość. I jeżeli pozna, to tak jak ona też mówiła w Medjugorje, gdybyście wiedzieli, jak bardzo was kocham, płakalibyście ze szczęścia. I dlatego właśnie Maryja mówi, chcę, żeby ludzie mnie poznali. To jest pragnienie Jezusa, to nie jest tylko moje. Jezus 30 lat był z Maryją i ani jednego roku, ani jednego dnia nie uznał za stracony. I chce nam powiedzieć to samo, jeżeli odkryjesz serce Matki Bożej, będziesz tak szczęśliwy, że nawet jak te dzieci z Fatimy powiesz: Matko Boża, jeżeli ja już mam odejść z tego świata, to się cieszę. Kiedy mam nawet 9 lat, to się tym bardziej cieszę, bo prędzej będę Ciebie widział, bo jesteś tak kochana, tak wspaniała. No i właśnie to jest pierwsza prośba Matki Bożej, żeby ludzie mnie bardziej poznali i miłowali. Ale ona mówi, to nie jest tylko moje, ale Jezus mówi. Skoro tu się powtórzę, 30 lat Jezus był z Maryją i nie powiedział, oj za długo, mógłbym 15 lat i już zacząć przez 18 lat, tylu ludzi bym uzdrowił, tyle matek tutaj z Ewangelii bym uszczęśliwił, ich umarłych synów czy córki wskrzesił. A Jezus powiedział nie, 30 lat byłem z Maryją. Kto odkryje Maryję i jej serce, ten chce być z nią.
I druga rzecz, o której mówi Matka Boża, to jest właśnie odmawianie różańca codzienne i też w rodzinach. Ona mówi, jestem Matką Bożą Różańcową, to jest mój najpiękniejszy tytuł. Matka Boża wie, że jeżeli ktoś odmawia różaniec i robiłby to mechanicznie, to nie będzie robił tego długo, po prostu nie da rady. To przestanie, to odrzuci taki różaniec jako coś, co jest takie dziwne. Ale jeżeli ktoś odmawia różaniec codziennie, to znaczy, że zastanawia się i pyta, gdzie jest tutaj głębia tego różańca, na czym to polega, co się dzieje takiego dobrego, że Matka Boża mówi, będziecie odmawiać różaniec i wcale wam się nie znudzi. Coś niesamowitego w czasie różańca odkryjecie. Ona do tego właśnie zaprasza. I też mówi w rodzinach. W rodzinach. Mówi o tym, żeby zawsze żyć w stanie łaski uświęcającej. O pielgrzymach, którzy jechali do Medjugorje, mówili, no tragedia, no rzeczywiście to jest tragedia. Ale kiedy się patrzy z drugiej strony, to odejście do Pana Boga nie jest tragedią. Ktoś powie, no przedwczesne, no ja rozumiem. Ale kiedy też patrzę na śmierć swojej mamy, myślę sobie, skoro sam też mówię o wojnie, może Pan Bóg chciał oszczędzić. Pan Bóg jest mądrzejszy. Pan Bóg wie, co robi, kiedy nas z tego świata zabrać, dlaczego. On naprawdę nas kocha. Czy to Pan Bóg zabrał tych ludzi? No, nie chcę tutaj nikogo oskarżać, bo nie wiadomo, czyja to była też wina, czy kierowca, czy warunki na drodze. Nic tego nie wiemy. I nie chodzi o to, ale Pan Bóg, kiedy popatrzymy z drugiej strony, jest tym, który każdego przyjmuje. I jeżeli się uwierzy w Jego miłość, to później po tamtej stronie już u Boga będziemy rozumieli, że to, co nam się wydawało być tragedią, tak naprawdę tragedią nie jest. I tak często nawet ci zmarli przychodzą też, czy we śnie, czy na jawie, żeby powiedzieć swoim bliskim czy dziecku, nie martw się, to naprawdę nie tragedia. Zrozum to inaczej. Matka Boża mówi, gdybyśmy żyli w stanie łaski uświęcającej, czyli gotowi w każdej chwili na spotkanie z Panem Bogiem, to zupełnie inaczej byśmy patrzyli na rzeczywistość. I Matka Boża też mówi dzieciom, ofiarujcie się za grzeszników. One się zgodziły. I powtarzajcie wielokrotnie, zwłaszcza gdy będziecie czynić jakąś ofiarę, o Jezu, czynię to z miłości do Ciebie, w intencji nawrócenia grzeszników oraz jako zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. I Matka Boża i Pan Jezus to też często mówi, że same słowa nie pomogą. To są chyba w ogóle ja nie słyszałem o jakimś przypadku, żeby ktoś się nawrócił pod wpływem czyichś pięknych słów.
Albo się to zdarza, nie wiem, 1 na 10 tysięcy, że ktoś komuś coś powie i ten się nawróci. To musi być coś więcej. I właśnie za tym czymś więcej, zobaczcie, że kiedy Pan Jezus mówił, to podziwiano Go wtedy na ziemi nie dlatego, że Jego słowa były piękne, ale dlatego, że za Jego słowami stała gotowość do ofiary i On złożył swoje życie w ofierze. I dopóki my tego nie zrozumiemy, to nie będzie tak, że ktoś sobie pomyśli, odmówię jedną nowennę pompejańską, drugą, trzecią i na pewno Matka Boża moje prośby spełni. A Matka Boża mówi, to nie jest taki koncert życzeń. Pan Jezus nie odmówił 15 nowen pompejańskich i się ludzie zaczęli nawracać, tylko oddał z miłości swoje życie. Czyli zrobił to z miłości, oddał życie. I dopiero wtedy są owoce, czyli nie pod wpływem słów, ale dopiero kiedy Matka Boża mówi, jak ofiarujecie się za grzeszników, no i dzieci się ofiarowały. I wszystkie, znaczy no, te dwoje zmarli w młodym wieku. To była ofiara ich życia. A ta najstarsza została po to, żeby przekazać to orędzie fatimskie. I Matka Boża mówi pierwsze soboty miesiąca. Gdyby ona mówiła, żeby to były wszystkie nieparzyste godziny w ciągu doby, ale to jest 4 godziny w niedzielę i jedna godzina w pierwszą sobotę miesiąca. I każdy logicznie myślący powie, no to naprawdę nie jest wiele. I gdyby nam na przykład żyjąca mama się nagle przewróciła, dostała zawału, to na pewno syn czy córka nie tylko wezwie pogotowie, ale pojedzie do szpitala, zrobi jak, żeby mama czy tato wrócił do zdrowia, zrobi wszystko, dokładnie wszystko. A my chcielibyśmy żyć w pokoju, bez żadnych nieszczęść, ale nawet jednej dodatkowej godziny w miesiącu, ja nie mówię to do was, ale tak logicznie rzecz biorąc, człowiek nie potrafi znaleźć tej jednej dodatkowej godziny. I gdyby jeszcze trzeba było jeździć do spowiedzi do Zielonej Góry albo do Gorzowa, a tutaj w Radoszynie jest ksiądz, w Skąpem jest ksiądz, w Kijach jest ksiądz, wszędzie są księża i w Chociulach. I mówię, ludzie, Matka Boża mówi o spowiedzi. Gdyby to było rzeczywiście, że trzeba jechać 100, 200, 1000 kilometrów. Ale my mamy na miejscu, na wyciągnięcie ręki. Matka Boża mówi tak naprawdę, bo nas kocha i mówi do nas, dziecko, czy wy naprawdę nie zwariowaliście? Czy wy naprawdę nie zwariowaliście? Ona o to prosi i mówi też o tym, żeby oddać się jej.
Ktoś może powiedzieć, ale to takie trudne, nie dam rady. To nie chodzi o to, że ja mam coś zrobić trudnego, tylko pozwolić, żeby Matka Boża robiła za nas trudniejsze rzeczy. Jej się oddać, to znaczy ułatwić sobie życie, a nie utrudnić. Są takie osoby, które boją się oddać Matce Bożej, bo to jest straszny obowiązek. Nie, to jest odciążenie nas. Dlatego, że jeżeli oddajemy się całkowicie Matce Bożej, to Ona jest tą, która nam podpowiada, co mamy zrobić, co wybrać, co jest dobre. Ona nas od zła strzeże, a niczego nam nie zabiera, wręcz przeciwnie, daje nam wszystko, co dobre. Co to by była za mama, która by dawała złe rzeczy? Więc jeżeli człowiek oddaje swoją wolność w jej dłonie i mówi: Matko Boża, oddaję się Tobie, to znaczy, że prosi ją o ratunek i jest uratowany. I na koniec historia chłopaka, Niemca, który mając 20 lat, opowiem tę historię też po to, żeby jakby Matka Boża chciała powiedzieć, że to, co mówi ten chłopak, żeby ufać jej, że ona każdego człowieka może uratować. Ten chłopak mówi: mam na imię Martin, mam 20 lat, mieszkam w Niemczech, wychowałem się w rodzinie katolickiej, co też jest tam rzadkością, tam wielu jest też nieochrzczonych zupełnie. Nauczono mnie, jak się modlić i wspólnie z rodziną chodziłem do kościoła. Zostałem ministrantem, ale wiem, że wtedy moja wiara była taka powierzchowna. W wieku 14 lat wystąpiłem z grona ministrantów. Rozpoczęło się moje chodzenie na różne imprezy, dyskoteki, na których nie brakowało alkoholu. Zafascynowała mnie muzyka rockowa. Byłem w ciągłym konflikcie z rodzicami, bo im nie podobało się to, co robiłem. W wieku 16 lat zacząłem brać narkotyki, jeździłem na festiwale muzyki rockowej, gdzie nawet przez 3 dni można było być pod ciągłym wpływem narkotyków. Alkohol i narkotyki opanowały mnie do końca. W wieku 17 lat byłem zaawansowanym narkomanem. Coraz częściej wykorzystywałem dziewczyny i świadomie je raniłem. Dla moich kolegów, koleżanek byłem kimś wielkim, ale to było takie nakładanie maski. Moje wnętrze było pełne rozpaczy i niezadowolenia. W 1996 roku odwiedziłem razem z moim bratem naszego wujka, który mieszka w Polsce. Pamiętam, że wiele nam mówił o Bogu, o wierze, cudach, o świętych. Mówił o pielgrzymkach do Medjugorje. Nie potrafiłem tego słuchać, bo wydawało mi się, że ja nie jestem w stanie zrozumieć swego życia, Skutecznie zamknąłem się na Pana Boga. Moja mama też wiele opowiadała o Medjugorje, ponieważ bardzo chciała, abyśmy i my z bratem tam pojechali. W końcu zdecydowaliśmy się tam pojechać. Było to latem 97 roku. Wsiedliśmy do autobusu pełnego młodzieży i pojechaliśmy do Medjugorje. W czasie drogi wiele modlono się, śpiewano. Ta atmosfera zaczęła mnie zastanawiać. Te modlitwy i pieśni zaczęły dotykać mojego serca. Wtedy powiedziałem: Matko Boża, jeżeli prawdziwe jest, że się objawiasz, to możesz też odmienić moje życie. Aż w końcu poczułem, że muszę radykalnie odmienić swoje życie, bo tylko Pan Bóg może rozwiązać moje problemy. Boża radość zaczęła się wlewać do mojego serca, a po spowiedzi ogarnęła je całkowicie. Poczułem ogromną ulgę. Kiedy przyjechaliśmy do domu, ja i mój brat pogodziliśmy się z rodzicami. Zaczęliśmy wspólnie odmawiać różaniec. Teraz mogę powiedzieć, że udało mi się zostawić swoje stare życie, a to nowe coraz pełniej opieram na Ewangelii, wierze i orędziach Matki Bożej. Patrząc na swoje wcześniejsze życie, widzę, jak bardzo byłem zaślepiony przez szatana, ostrą muzyką, alkoholem i narkotykami. Dziękuję Bogu i Maryi, że mnie uwolnili z ręki szatana. I na koniec ten chłopak powiedział takie zdania, które wielu może usłyszeć z nadzieją. Na zakończenie pragnę zwrócić się do wszystkich rodziców i dziadków, których dzieci i wnuki są na złej drodze. Módlcie się za nich. Moi rodzice i kilku ich znajomych cały rok modlili się za mnie i mojego brata. Zostali wysłuchani i wszyscy, którzy wierzą, zostaną wysłuchani. Sam doświadczyłem, że Bóg jest wszechmogący i czyni cuda też przez Maryję. Niech więc to zdanie będzie też zapamiętane przez nas, zwłaszcza tych, którzy właśnie martwią się o swoich bliskich, czy dzieci, czy wnuki. Zanieśmy teraz nasze prośby do Pana Boga, który